Witaj, z tej strony Radosław Salak z bloga moneygrabbing. Dzisiaj chcę Ci co nieco powiedzieć o takim świadomym podejściu do finansów. A głównie chodzi mi o kartę Revolut, czy konto bankowe Revolut, zwał jak zwał. Ale wiele osób z tego nie korzysta. Oczywiście też jest dużo takich kontrowersyjnych opinii, dobrych i złych. Ja nie twierdzę, że warto z tego korzystać cały czas, przerzucać tam wszystkie swoje środki. Chodzi o to, żeby na tym koncie po prostu dokonywać jakichś tam płatności, których tam robi się od czasu do czasu, ale przede wszystkim jak się jedzie na wakacje i nikt mi nie powie, karta Revolut jest po prostu wspaniała. Wchodzisz na aplikację, wybierasz sobie jaką chcesz tam walutę, czy dolary, czy euro i możesz to normalnie wydawać. Do tego jest tam kilka takich fajnych bajerów. Słyszałem również, że wiele osób narzeka, że komuś tam zablokowano, jest ciężki dostęp do supportu. Zgadza się, są problemy. No coś za coś, nie? To nie jest tak <laughs> zwane konto czy bank High Street. No i mogą się tam pojawić jakieś problemy, ale nie ukrywajmy, jak się jedzie na wakacje, no to nie wpłaca się tam nie wiadomo, tam nie wiem, dziesiątki tysięcy, nie? Tylko tyle, aby tam przeżyć na tydzień czy dwa, ewentualnie 3 tygodnie. Więc jak ktoś tam będzie miał, nie wiem, na koncie, nie wiem, 2000 funtów na przykład, no to wiadomo, że z tego powodu nie zablokują. Ale jak ktoś sobie przeleje pieniądze przeznaczone na to, żeby, nie wiem, kupić jakąś nieruchomość, no to mogą być jakieś problemy. Więc raczej zalecam to do stosowania tylko pod wyjazdy turystyczne. Inną kwestią jest to, że <laughs> no można robić jakieś tam przelewy, czy na przykład kupować sobie złoto, czy srebro i tego typu rzeczy, czy nawet kryptowaluty, choć to odradzam, bo prowizje są wysokie, są inne i lepsze narzędzia. Więc jeżeli jeszcze nie masz konta Revolut, zachęcam do założenia, głównie po to, że jak się jedzie na wakacje, czy jak się wyjedzie do Polski, czy jak ktoś z Polski do Anglii, to bardzo łatwo przewalutować, przelać pieniądze. Jest to naprawdę super sprawa, tym bardziej, że jak się kupuje, nie wiem, w różnych tam krajach, to nie trzeba się martwić tym przewalutowaniem, bo zawsze mają dobre rozwiązania. Oczywiście konkurencja nie śpi, jest tego sporo, więc można również rozważyć inne propozycje jak Wise czy coś tego typu. Ja zawsze jak jadę gdzieś na wakacje, to biorę jeszcze drugą kartę, tak na wszelki wypadek, jakbym, nie wiem, coś mi zablokowali, albo jakbym zgubił, czy różnie to bywa, więc w życiu zawsze warto mieć jakiś plan B, <laughs> a nawet i C. Więc zapraszam Ci do prezentacji, pokażę teraz, jak to wygląda od środka. Dokładnie wejdę ich na stronę, pokażę i tak dalej. Więc jeżeli tego typu tematy Cię interesują, dlaczego w ogóle warto mieć kartę Revolut, to zachęcam do oglądania. A tym razem już się przełączamy do mojego biura. Hej!
Ok, jesteśmy teraz na stronie firmowej revolut.com i tak króciutko pokażę, jakie tu są możliwości. Choć chciałbym tu zaznaczyć, że to nagranie nie jest, że jakaś firma mi zapłaciła za to, czy coś tego typu, tylko sam korzystam od czasu do czasu. Chcę pokazać, jak to jest i jakie są możliwości, choć też ma i złe strony, trzeba to też podkreślić i to o tym powiem już w kolejnej części tego nagrania. Przede wszystkim ja polecam Revolut do tego, jeżeli się idzie za granicę, nie wiem, żeby nie brać 1000 euro do kieszeni, tylko po prostu wziąć kartę i jeszcze obowiązkowo wziąć drugą kartę, czyli jakiejś firmy konkurencyjnej, z tego względu, że różnie to bywa, zablokują konto, źle się PIN wprowadzi, bo się nagle zapomniało, czy nie wiem, ktoś gwiźnie kartę, więc warto mieć takie dwie karty do zakupów za granicą. Więc zachęcam do przejrzenia. Jest oczywiście jeszcze wersja biznes, ale raczej tu odradzam z tego względu, że wiele osób narzeka, że tam mają przyblokowane środki i tak dalej, więc odradzam. Jeżeli konto biznesowe, no to w normalnym banku, a nie czy w normalnym. Są po prostu lepsze rozwiązania, tak Tide czy jeszcze inne. Pisałem kiedyś to na blogu, więc zapraszam do przejrzenia. Na pewno nie Revolut. Ma za dużo negatywnych opinii. Revolut idealnie się sprawdza, jeżeli chce się jechać na wakacje na przykład. O, to można. A do jakichś większych, takich poważniejszych spraw nie, z tego względu, że tak jak mówię, ma za dużo negatywnych opinii i po prostu tego typu raczej firma jest skreślona. Oczywiście są tu jakieś cashbacki możliwe, można dzielić rachunki, czy wysłać bezpośrednio pieniądze do osób, które mamy na przykład w kontaktach i też mają Revolut. No to jest dosyć fajne. To niby odsetki, tak, tam pewnie 0,1, szkoda zabawy w to. No i jeszcze jest możliwość kupienia krypto, ale to raczej bym traktował jako chyba zabawę, bo z tego co pamiętam, ostatnio jak jeszcze kupowałem to raz, że były bardzo drogie prowizje, to w ogóle się mijało z sensem kupowania tego, a dwa, tam prowizje i spready i to nie są twoje krypto, nie można ich nigdzie przesłać, nie wiem, chyba że to zmienili, bo mieli to zmienić, ale nie, nawet nie wchodzę na to, nie sprawdzam, więc zostawiam to tobie. Ja korzystam z krypto, kupuję na Binance i czy tam Swissborg i tego typu portfelach. Nie korzystam z rozwiązań krypto. Karta oczywiście bardzo fajna, polecam. W miarę dobre zabezpieczenie ma, jeżeli się kupuje online, to trzeba apką to potwierdzić. Coś takiego jak w Polsce na przykład, że trzeba SMS-em potwierdzić. No fajne rozwiązanie. To, co mi się podoba, to możliwość po prostu szybkiego przewalutowania, nie wiem, funtów na złotówki, złotówki na euro w tym samym czasie. Jak kupuję gdzieś za granicą, czy choćby w Polsce kupuję, to płacę złotówkami i nie muszę się bawić. Oczywiście są różne plany taryfowe, zapraszam do przejrzenia, który będzie. Ja korzystam z darmowego, bo nie potrzebuję jakichś tam innych rozwiązań dodatkowych. Oczywiście jeszcze to jest dobre, można kupować tutaj akcje.
I to począwszy od 1 dolara, co jest dobre. Oczywiście tu bodajże są tylko akcje amerykańskie chyba. Ja korzystam z zewnętrznych brokerów jak Trading 212 i jestem z niego zadowolony. Jest więcej możliwości niż w takim Revolut. Revolut to, co mi się podoba i warto rozważyć, no to jest zakup złota lub srebra i to można kupić od 1 dolara. Polecam poczytać odnośnie prowizji, bo kiedyś tam zmienili, że jak ktoś ma darmowe konto, to na przykład na weekendy jest chyba bodajże jest drożej. Nie śledzę na bieżąco cennika, ale jest to dosyć dobre rozwiązanie z tego względu, no, że wiemy, że nasze tak zwane waluty fiducjarne czy fiat, jak funty, euro czy złotówki tracą na wartości i to też jest taka fajna alternatywa, że można kupić tu złoto albo srebro i tutaj jest powiedziane, że to oni tu kupują prawdziwe. Czy tak jest, czy nie jest, to już zostawiam do wglądu Wam. Oczywiście najbezpieczniejsza forma to jest kupno złotych krążków, ale to też jest pewna alternatywa. Szczególnie dla osób, które nie chcą kupić na przykład jednouncjowej sztabki przykładowo, nie tylko tam, nie wiem, chcą sobie kupić za 100 zł, nie? <laughs> Bo każdy dysponuje innym portfelem. I to jest dosyć fajne. Oczywiście można zabezpieczyć. To, co jest dobre, to jeszcze transfery, karty. To jest też dobre, bo można założyć na przykład dwie karty, dać jedną osobie, jedną małżonce, czy ktoś mieszka w Polsce, nie, przykładowo, część z rodziny, czy dzieciom. I to jest fajna sprawa. I to, co mi się podoba Revolut i dlaczego ja z tego korzystam, ja to traktuję jako kartę prepaid, nie? Czyli idę na zakupy, gdzieś kupuję na internecie, to nie będę płacił swoją kartą z głównego konta, gdzie mam na przykład odłożone pieniądze na depozyt, przykładowo mówię, tylko korzystam właśnie z Revolut, z tego względu, że to jest w miarę bezpieczne. Nawet ktoś mi gwiźnie dane kontaktowe do tej karty, to tylko mi okradnie tyle, ile tam będzie w środku, nie? A tam zawsze mam tylko kilka stówek, nie i więcej tego nie trzymam. Z tego względu, że polecam poczytać sobie opinie, że oczywiście jest dużo pozytywnych opinii odnośnie tego, jakie daje możliwości Revolut, ale też jest dużo negatywnych. Głównie to są osoby, które tam dysponują jakimiś większymi pieniędzmi, prowadzą to w sprawach biznesowych, ale są problemy, nie? I tu ludzie opisują i jest też dużo, sporo negatywnych opinii, tu widzimy, jest 9% bardzo zła opinia. No o czymś to świadczy, nie? Że nie ma tutaj 90% jak powinno być i do konkurencji w niektórych sprawach Revolut no niestety traci bardzo.
Więc niestety tutaj mamy linki, wszystkie będą pod spodem, zarzucę, więc będzie można sobie zobaczyć. Ale podsumowując, traktując jako kartę Revolut głównie na to, żeby jechać gdzieś na wakacje, na wczasy i zapłacić, nie wiem, euro czy jakimiś innymi walutami, jest to super apka, do tego są możliwość przelotowania, że się wróci, to automatycznie przelatuje na przykład na funty czy złotówki. Jest to bardzo dobre i z tego względu polecam, a jak się ma tam za dużo pieniędzy, to ewentualnie można sobie kupić tam, nie wiem, troszeczkę złota, srebra, czy ewentualnie krypto, jakby ktoś po prostu chciał robić to wszystko w ramach jednego konta. Tego typu firm jest coraz więcej, szczególnie ze świata krypto już również wychodzą, więc konkurencja będzie coraz, coraz większa. To dobrze, tym bardziej tak samo firma wprowadziła różne plany i tam jest na przykład już nawet jest plus, kiedyś były tylko dwa, że płatny i darmowy, teraz już widzimy, że już mamy cztery plany. Można sobie porównać, czym one się różnią. W darmowej karcie jest tylko do 200 funtów można wypłacać i tak dalej. No, w tej najdroższej już jest do 800 funtów. No i tutaj troszeczkę widzimy, że jest mniej, nie ma cashbacku na karcie i tak dalej. Jakieś ubezpieczenia. Są różne fajne też bonusy na tych kartach w przypadku właśnie podróży travel i tak tu widzimy tej najdroższej za 13 funtów. No to już mamy dosyć sporo różnych dodatków, między innymi na przykład jak nam się ubezpieczenie, jak się spóźni jakiś samolot czy coś takiego. No fajne dodatki, więc można sobie popatrzeć i posprawdzać i tak dalej. Tak widzimy w darmowej warcie, tu mamy Cryptocurrency Exchange 2,5%, więc dosyć sporo, więc nie ma sensu na darmowej, to lepiej kupić po prostu w Binance, przelać pieniądze, czy Swissborg, gdzie jest tam 1%, ale korzysta Swissborg w ramach tego, że kupuje z różnych giełd, to można uzyskać też lepszą cenę. Więc ja zachęcam do tego standardowego przetestowania sobie, a odnośnie tych płatnych to musicie sobie sami na to odpowiedzieć oraz to, czy w ogóle prowadzić to konto w ramach biznesu, czy tak dalej. No, ja bym tutaj raczej nie polecał na chwilę obecną, z tego względu, że wiele osób, tak jak tu zaznaczałem, gdzie to jest, wypowiada się też negatywnie, więc w kwestiach biznesowych lepiej korzystać z innego konta. Ale mówię, do podróży jak najbardziej super sprawa, polecam każdemu. Również dodam, że mają system promocyjny, więc ja tutaj też wrzucę linka. Niekiedy tam płacą za to, że się kogoś poleci, tam nie wiem, parę funtów, różnie tam 10, 5, 20, tam mają różne promocje, więc naprawdę jest fajne. Jak ja jeżdżę do Polski, to już praktycznie złotówek nie biorę, do kantorów nie chodzę, po prostu Przelewam sobie na złotówki moje funty i płacę wszędzie kartą, czy tam ewentualnie wybiorę sobie z bankomatu, bo do 200 funtów miesięcznie jest za darmo, więc nie ma tu jakiegoś tam większego problemu. Więc ja już dziękuję z tej strony za oglądanie. To taki filmik na poboczu odnośnie tego, jak tu jeszcze te mądrze podchodzić do tych finansów i po prostu wykorzystywać możliwości, jakie się zdarzają. No, i tak mówię, powtórzę jeszcze raz, tą kartę Revolut głównie polecam do jakichś wyjazdów turystycznych, jest super narzędzie. Do innych to bym się tutaj grubo zastanowił i do płatności jakichś internetowych na zasadzie prepaid, nie? Też z tego korzystam. Jak gdzieś macie zapłacić i nie ufacie jakiemuś tam sklepowi, to zamiast korzystać z głównego konta, gdzie przychodzą wasze pensje, bo ktoś może gdzieś tam, nie wiem, okraść waszą kartę czy coś tego typu, no to korzystać z takich właśnie kart prepaid, one są idealne do tego, więc ja już dziękuję. Jak wam się podobają takie filmiki, to dajcie łapkę do góry, napiszcie jakiś komentarz dla zasięgów i widzimy się już w kolejnym nagraniu. Hej!